Witam serdecznie, Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno. Dzisiaj prezentuję kolejną Hondę Forza siedemset pięćdziesiąt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z przebiegiem dwadzieścia trzy tysiące. Sprzęt przyjechał w takim stanie, jak widać. Pali, jeździ bez zarzutu. Mm, po prostu kosmetyczne tu jakieś uszkodzenia ma. Yy, za chwilkę to pokażę. Opony, tarcze, klocki tutaj są wszystko bez zarzutu. Yy, więc jak najbardziej sprzęt jest sprawny. W sumie można było jeździć nawet tak jak jest. No ale wiadomo, zawsze warto sobie już gdzieś tam dopieścić. Ale to już każdy zrobi, jak uważa. I z takich mankamentów gdzieś co tu jest do zrobienia, to tu gdzieś ma delikatne otarcia na tej owiewce. O. Eee. Na lusterkach też na ranty są tu obtarte z lewej, prawej strony. Ta owiewka tutaj ma pęknięcie i mam taką owiewkę drugą, dokładam, e, do tego motocykla, do skutera w tym samym kolorze, idealną taką do założenia. Mm, tutaj by trzeba było też ten nosek naprawić, bo jest tam delikatnie, dosłownie gdzieś tam pęknięty, wyłamanie. Tutaj to lusterko drugie pokażę. Jeśli chodzi o opony, no to też mogę tu pokazać. Są praktycznie, są, opony właściwie są nowe, e, także widać, że były zmieniane. No bo przy tym przebiegu to już, już, e, powinny być wymienione. Tylna przy okazji. No i teraz co tu jeszcze jest? E, to ta owiewka też tutaj ma tro-, trochę większe takie otarcie w tym miejscu. I co jeszcze? No właściwie to wszystko. Jeśli chodzi o kufer, tutaj był, był jedną rzecz, co akurat miałem okazję naprawić już ten kufer, więc naprawiłem, bo był tutaj pęknięty. Będzie jeszcze prawdopodobnie polakierowany już też, bo akurat też muszę inne części dać, więc ja jednym razem mi to lakiernik zrobi. Także zapraszam do zakupu tej pięknej Hondy Forza siedemset pięćdziesiąt. No i też może być sprzęt przygotowany na dopieszczony na tip-top. To już jest kwestia, czy ktoś taki sobie kupi, czy po prostu chciałby odebrać już gotowego ode mnie. To już jest kwestia ustalenia. Pozdrawiam serdecznie, Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno.